Tu widzę, że paluszek tak leci, żeby nie było tak i żeby nie było dwóch, tylko żeby był jeden.
No właśnie tak, zawsze jak mam tak, to zawsze trafię.
Chciałabym cię namówić jeszcze do tego, żebyś trochę niżej na nogach tutaj stał przy tym stole, ale wiem z doświadczenia niestety też, że wysokim osobom trudno jest, trudno, trudniej jest poruszać się przy stole.
To moi trenerzy też mnie chcą <laughs> zawsze namówić, żeby w, obro- w obronie niżej stać. Jakoś nie idzie przez cały.
Oporny przypadek.
Tak. Ostatnio graliśmy w Rzeszowie w hotelu, bo był stół akurat i to był taki przerywnik czasu między posiłkami albo jakimiś innymi zajęciami związanymi z, czy to z jakąś odprawą techniczną, czy, czy odnową biologiczną.
Mhm.
Ale tak to nie ma czasu. Przed Rzeszowem to może kilka lat wcześniej w Bełchatowie, na obozach sportowych albo e, takich harcerskich gdzieś tam się ten ping-pong przewijał. No bo to była, tak prawdę mówiąc, jedyna e, forma rozrywki w tamtych czasach, no bo gdzieś tam jeżeli był ten stół i były na wyposażeniu rakietki, bo też w tamtych czasach ciężko było ze sprzętem sportowym jakimkolwiek i były do tego jeszcze piłeczki, no to dzieciaki lgnęły.
Mhm.
Bardzo lubimy w piłkę nożną grać na, na rozgrzewkę. Oczywiście to jest sport kontuzjogenny.
Właśnie chciałam o to zapytać, czy nie ma później z tym problemu.
No niestety, no, czasami się zdarzają różne sytuacje. E, kontuzje, które gdzieś tam wykluczają na mniejszy lub dłuższy okres czasu.
Nieraz sama stawałam na bramce, <laughs> niestety, ale, ale było fajnie.
Ja też raz byłem na bramce e, i nie skończyło to się e, szczęśliwie.
<laughs>
Druga czy trzecia minuta meczu, pierwsza akcja, sam na sam chłopak wyszedł ze mną na bramce i już nie pamiętam, co się zdarzyło, bo e, no ja się gdzieś tam rzuciłem mu pod nogi, no jak to bramkarz, nie?
Nie pamiętam. Jak to sportowiec, przecież nie mogę się poddać.
E, no i dostałem kolanem w głowę, wstrząs mózgu, obudziłem się w szpitalu i to był generalnie moment przełomowy w moim życiu, bo, bo wtedy wiedziałem, że sport kontaktowy nie jest niestety dla mnie.
Uuu.
No, widzę, że mnie tu podcinasz, także...
Właśnie zauważyłam te trzy piłeczki z rzędu, to teraz nauczymy się może z ciętej piłeczki grać. Dobrze. Dobrze. Ekstra. Tylko ten palec, gdyby jeszcze troszkę był niżej.
No, ja zapominam.
Przy tym dużym stole nam idzie całkiem nieźle. Ja wiem, że ty wolisz większe przestrzenie, większe boiska, ale mamy tu taki mały. Może sprawdzimy, co? Jak tam z czuciem? Mamy małą rakietkę, nie wiem, czy wolisz małą, czy dużą.
E,
Sprawdź może.
e, <laughs> znaczy jak ja ten palec teraz tu położę, to już w ogóle.
Spróbujemy. Uwaga.
No.
Dobrze. Ekstra. Super.
Już co powiem ci, ciężko trafić.
Forehand.
<laughs> Czasami z dzieckiem biorę stół pod ścianę i o ścianę, tak? Siatka robi e, książki, dokładnie, trzeba sobie jakoś radzić.
Książki? Książki.
Aczkolwiek e, zbyt dużo ucierpiało już w domu e, i trzeba było zmienić zabawę.
Jakie marzenia ma dzisiaj Mariusz Wlazły?
Ja jakie marzenia mam? Wiele już zrealizowałem i ta lista się coraz bardziej kurczy. Marzenia typowo takie, mm, takich osiągnięć, no gdzieś już są zaspokojone.
Mm.
Jestem spełnionym sportowcem i, i to, to bardzo doceniam, że miałem przez to życie sportowe tyle możliwości, żeby sięgnąć po to, co, co w moim dorobku jest. Nie ma wszystkiego, ale nie wszystkie marzenia się da zrealizować.
Nie można mieć chyba wszystkiego, prawda?
Myślę, że wiele rzeczy by się wtedy też nie doceniało i, i jakby się zdobyło wszystko, na co miałoby się ochotę, to też to życie straciłoby sens.
Mm.
W życiu osobistym to na pewno gdzieś tam te marzenia, które zostały zepchnięte podczas kariery sportowej na dalszy plan, one zaczynają teraz się dobijać.
Mhm.
Myślę, że fotografia jest dla mnie takim momentem w życiu, gdzie daje mi bardzo duże spełnienie.
Mhm.
To nie jest tak, że e, chciałbym zrobić najlepsze zdjęcie na świecie, bo to, to o gustach się nie rozmawia. Jest wiele osób, które robi i robić będzie lepsze zdjęcia, e, ale mnie osobiście e, sprawia to niezwykłą radość i samo to, że mogę w danym momencie zrobić to zdjęcie, ta cała otoczka, że, że gdzieś tam, nie wiem, przejdę szlak osiem czy tam dziewięć godzin na nogach z, z ciężkim plecakiem i dojdę do tego miejsca, to, to, to jest to niezwykłe też e, takie wewnętrzne marzenie.
Mm.
Materiału mam bardzo dużo, ale żeby ten materiał też upublicznić, to trzeba go dobrze przedstawić, przede wszystkim poprawić, bo pewne niedoskonałości są. Na to nie mam czasu, mieliśmy przeprowadzkę, wiele rzeczy związanych z, z miejscem zamieszkania.
Mhm. Powiedziałeś o przeprowadzce. To jak się mieszka w Trójmieście, jak się mieszka w Gdańsku?
Inaczej, pierwszy raz, pierwszy raz chyba widziałem morze, które zamarzło. <laughs> Z pełną odpowiedzialnością mogę powiedzieć, że tu jest spokojnie, żyje się zupełnie inaczej niż, niż w innych miastach. Ludzie są bardzo życzliwi, przepuszczają na pasach, <laughs> gdzie to jest, <laughs> gdzie to jest niespotykane. No i jest fajnie, jest fajnie.
Czego nauczył cię tak, myślę prywatnie, jako mężczyznę, jako człowieka, jako może tatę? Czego nauczył cię ten rok?
Cierpliwości i takiego też szacunku do, do tego, co, co mieliśmy do tej pory, do tej swobody przede wszystkim, do, do tego, że może, mogliśmy jak chcieliśmy i nabraliśmy ochoty jechać w góry, to pojechaliśmy w góry.
Mhm. Można było się spakować, wsiąść, jechać.
Dokładnie. Teraz, teraz to graniczysz z cudem, bo <laughs> nie wiadomo, jakie jutro będą obostrzenia, czy za tydzień, czy za dwa tygodnie. Nie jesteśmy w stanie zaplanować sobie najbliższej przyszłości.
Jak się grało dzisiaj?
Powiem szczerze, bardzo przyjemnie, bo ja czerpię z, z tenisa stołowego niezwykłą frajdę, bo ja wiem, że ja nie gram w to dobrze, ja wiem, że...
Backhand jest naprawdę super.
E, no, <laughs> dziękuję.
<laughs> Ale nad forehandem popracujemy.
E, I e, nie, nie patrzę na to w kategoriach tej jakby rywalizacji sportowej, tylko na spędzenie miło czasu. I, i to jest chyba na, najistotniejsze, bo pamiętam, że zawsze jak graliśmy, e, czy to z kolegami, e, czy na obozie e, jakimkolwiek, to to było e, bardziej w charakterze, w charakterze spędzania czasu ze znajomymi e, niż jakiegoś turnieju, rywalizacji sportowej.
Mhm.
My się tam po prostu bardzo dobrze bawiliśmy i ja dlatego pamiętam tenisa stołowego e, z takich momentów, w których on dawał mi pozytywne emocje.
No i super. To ja ci bardzo dziękuję. Cieszę się, że mogłam ci choć odrobinę tej przyjemności dzisiaj sprawić przy tym stole.
O tak, szczególnie jak podkręciłaś serwis, tak? To jest no, niebywałe doświadczenie, bo niby piłeczka się nie <laughs> kręci, a nie można odbić.
Tak, niby się nie kręci, ale jednak się kręci. To ja ci życzę, żebyś wygrał w swoim życiu jak najwięcej jeszcze.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.